In Touch z doktorem Charlesem Stanleyem. Zwiastujemy Ewangelię na całym świecie. Tytuł dzisiejszego odcinka In Touch brzmi Głębsze spojrzenie na Bożą wolę.
It's most reassuring to realize that God has a specific plan for your life, for each one of us.
To bardzo pocieszające, że Bóg ma konkretny plan dla twojego życia. Dla każdego z nas.
It's not the same plan, but it's all for each of us, all designed for what He had for us in mind.
Nie jest taki sam dla każdego, ale dla każdego jest przygotowany indywidualnie. Bez wyjątków.
No exception. We may not understand how God can work in the way He works all over the world, but He does because He's God.
Możemy nie rozumieć, jak to możliwe, że Bóg działa tak na całym świecie, ale robi to, bo jest Bogiem.
He's not left anybody out.
Nikogo nie pominął.
We might try to understand some things that happen we can't understand, but He has a plan for our life, and He intends to fulfill that if we are willing to trust Him and obey Him.
Możemy spróbować zrozumieć pewne rzeczy, których nie rozumiemy, ale On ma plan dla naszego życia i zamierza go wypełnić, jeśli tylko będziemy Mu ufać i okazywać posłuszeństwo.
And those two things are absolutely essential.
Te dwie rzeczy to absolutna podstawa.
Whatever God has in mind, whatever He had in mind when He allowed you to be born and come into this world, trusting and obeying Him were two key issues.
Cokolwiek Bóg planuje, cokolwiek miał na myśli, kiedy pozwolił ci się urodzić na tym świecie, zaufanie i posłuszeństwo to dwa główne zagadnienia.
So ask yourself the question, people who know you, would they know you as someone who trusts God, who obeys God,
Zadaj więc sobie pytanie, czy ludzie znają cię jako człowieka, który ufa Bogu i jest mu posłuszny? Jako kogoś, kto próbuje czynić Jego wolę?
someone who attempts to walk in His will?
Czy może znają cię jako kogoś, kto robi to, co przychodzi naturalnie, kto chce być szczęśliwy i chce odnieść sukces i chce pasować do tego świata?
Or do they just know you as a person who sort of just does whatever comes naturally, and you want to be happy and you want to be successful and you want to fit into the ways of the world? God did not allow you to be born just to do any old thing you wanted to do.
Bóg nie pozwolił ci przyjść na ten świat, żebyś robił to, co chcesz.
That wasn't His plan. And many people will live their whole life and never ask the question, what is God's plan for my life?
To nie był Jego plan. Wielu ludzi przeżyje całe życie i nie zada sobie nigdy pytania, jaki jest Boży plan dla mojego życia?
What's His will for my life?
Jaka jest Jego wola dla mnie?
Once you begin to ask that question, that takes you deeper and deeper into the whole perspective of God's purpose in your life.
Kiedy zaczniesz zadawać to pytanie, zaczniesz wchodzić coraz głębiej i głębiej w Boże cele dla twojego życia.
And when I think about that, I think about one verse found in the hundred and third Psalm, because the question comes, is that, uh, well, how can God do this, that, the other, and so forth?
Kiedy o tym mówię, przypomina mi się werset z Psalmu sto trzy, ponieważ pojawia się pytanie, w jaki sposób Bóg to wszystko robi. Psalm sto trzy, werset dziewiętnasty.
hundred and third Psalm and, uh, the nineteenth verse. You ought to mark this verse in your Bible if it's not marked.
Powinieneś zaznaczyć sobie ten werset w Biblii, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś.
He says, the Lord has established his throne in the heavens, and his sovereignty rules over all.
Pan na niebiosach utwierdził swój tron, a królestwo Jego panuje nad wszystkim. Posłuchaj.
Look at that. His sovereignty rules over all.
Królestwo Jego panuje nad wszystkim.
That is, no matter what's going on, God is in charge and he's in control.
Nieważne, co się dzieje, Bóg panuje nad wszystkim.
It may look like he's not in control, but he is.
Może nie wyglądać, że ma nad wszystkim kontrolę, ale ma.
We listen to all the news and ups and downs and ins and outs, and I'm for this and I'm for that.
Słuchamy wszystkich za i przeciw.
I'm opposed to this, that, and the other.
Jestem za tym, jestem przeciwko tamtemu.
Where's God in all this?
Gdzie w tym wszystkim jest Bóg?
Right where he's always been.
Tam, gdzie był zawsze, w miejscu, gdzie ma wszystko pod kontrolą.
He is in control. He will let us do things at times that are foolish, that are disastrous, destructive.
Czasem pozwoli nam zrobić coś głupiego, tragicznego w skutkach, niszczącego,
But oftentimes he stops us. And sometimes we have a hard time believing that God is involved in anything the way people are acting.
ale często nas powstrzyma. Czasem trudno nam uwierzyć, że Bóg angażuje się w cokolwiek, patrząc, jak ludzie postępują.
So when I think about these verses and his sovereignty, I think about what Jeremiah said to God.
Kiedy myślę o tych wersetach i Jego suwerenności, przypomina mi się, co Jeremiasz powiedział do Boga w trzydziestym drugim rozdziale i siedemnastym wersecie.
He said in that thirty-second chapter, Our Lord God, behold, you have made the heavens and the earth by your great power and by your outstretched arm.
Ach, wszechmocny Panie, oto Ty uczyniłeś niebo i ziemię wielką swoją mocą i swoim wyciągniętym ramieniem.
Nothing is too difficult for you.
Nie ma nic niemożliwego dla Ciebie.
Now, if you and I believed that everything was within the reach of God and the power of God, nothing in, too difficult for him, we would operate a little differently.
Gdybyśmy naprawdę wierzyli, że Bóg ma wszystko w swoim zasięgu i w zasięgu swojej mocy, postępowalibyśmy trochę inaczej. Nie wątpilibyśmy. Bralibyśmy więcej Jego obietnic,
We wouldn't doubt some things. We would be willing to claim more of his promises, for God is in charge.
ponieważ wiedzielibyśmy, że Bóg ma wszystko pod kontrolą.
He is in control.
Jest suwerenny i panuje nad wszystkim.
His sovereignty rules over all. So no matter what's going on in the world, God is still in charge.
Nie ma więc znaczenia, co się dzieje na tym świecie. Bóg panuje.
The problem is so many people don't believe that.
Problem polega na tym, że wielu ludzi w to nie wierzy.
And I, I look at watch television once in a while and I think, how pitiful.
Od czasu do czasu oglądam telewizję i myślę, jakie to żałosne.
And on and on and on it goes, so you finally have to get up and cut it off.
W kółko to samo.
And ask the question, Lord, has anybody heard about God?
W końcu musisz wstać, wyłączyć to i zadać sobie pytanie, czy ktokolwiek tu słyszał o Bogu, o Jahwe, Elohim, o jedynym prawdziwym Bogu, który ma moc zrobić wszystko?
Has anybody heard about Jehovah Yahweh Elohim in the Old Testament, the God of all gods, the only one true God, the God who has all power to do all things?
Czy ktokolwiek wierzy w Niego, ufa Mu, czeka na Jego prowadzenie?
Anybody believing in him, trusting him, waiting upon him for direction? If you listen and watch and do not read the Word of God, you can get very, very discouraged.
Jeśli oglądasz telewizję i nie czytasz Słowa Bożego, możesz być bardzo zniechęcony.
So the title of this message is Looking Deeper into the Will of God.
Tytuł dzisiejszego kazania to Głębsze spojrzenie na Bożą wolę.
And I want to talk about, first of all, the three major distinctions in God's will, three categories.
Po pierwsze, chcę mówić o trzech głównych aspektach Bożej woli.
And the first is God's predestined will.
Pierwsza z nich to nieodwołalna wola. Bóg to zrobi,
Those things he will do.
to są rzeczy niezmienne i bezwarunkowe.
Irresistible, unchangeable, unconditional. That is, things that God can do by his power and his love, and things that nobody can stop.
To są rzeczy, które Bóg zrobi w swojej mocy i miłości i nikt nie może tego powstrzymać. On ma kontrolę.
He is in control. He is the sovereign of the universe.
On jest władcą wszechświata.
His predestined will, which means predestined, he's already determined some things.
Nieodwołalna wola oznacza, że On już postanowił pewne rzeczy.
This world may look like it's whirling around out of control, but God is in control of whatever is going on.
Może się wydawać, że ten świat wymknął się spod kontroli, ale Bóg ma pod kontrolą wszystko, co się dzieje.
And once in a while I'll hear somebody say, well, I'll tell you, I know, I know what's going on in my life.
Od czasu do czasu słyszę, jak ktoś mówi: wiem, co się dzieje w moim życiu i nie potrzebuję, żeby ktoś mi mówił, co.
I don't need somebody to tell me what's going on. Well, it may be that you do need to realize that somebody is greater than you are, and that is that God knows all about your life, and he's the one person you desperately need to listen to.
Być może potrzebujesz sobie uświadomić, że jest ktoś większy niż ty, że Bóg wie wszystko o twoim życiu i On jest tą osobą, której tak bardzo potrzebujesz posłuchać.
He's the only one who has sovereign control over all things.
Jedynie On ma wszelką kontrolę nad wszystkim.
And then, of course, there's God's moral will.
Kolejny aspekt to Boża wola dotycząca moralności.
His moral will would be explained best in the Ten Commandments.
Najlepiej oddaje to dziesięć przykazań.
God has a moral will.
You shall not steal, lie, commit adultery, and on and on.
Boża wola odnosi się do moralności. Nie będziesz kradł, kłamał, popełniał cudzołóstwa i tak dalej.
The Ten Commandments. And all through the scriptures, there are some things that God has forbidden.
Dziesięć przykazań. W całym Piśmie są różne rzeczy, których Bóg zabronił.
Does that mean they can't happen? No.
Czy to znaczy, że nie mogą się zdarzyć?
It means that it's not the will of God for them to happen.
Nie. To znaczy, że Bożą wolą nie jest, żeby się działy.
It's not best for them to happen. It's costly for them to happen.
Nie jest dobrze, żeby się działy.
It's disastrous for them to happen.
Niosą ze sobą jakiś koszt, przynoszą tragedię, ponieważ On jest Bogiem, który do pewnego stopnia daje nam wolność.
Because He is the God who gives us freedom and liberty up to some degree. This moral will is where we get in trouble.
Sprzeciwiając się woli moralnej, popadamy w tarapaty.
We decide we want to do things our way when we want to do it.
Decydujemy, że chcemy postępować po swojemu i w swoim czasie.
We can explain it away. And yet when we violate the Ten Commandments, we violate the teachings of Jesus, there is a price to be paid.
Możemy to uargumentować, a jednak kiedy łamiemy dziesięć przykazań i nauczanie Jezusa, musimy zapłacić cenę.
And there is no substitute for obedience.
Posłuszeństwa nie można niczym zastąpić.
And there is no one greater than God. And when I listen to some of the things that, that people are saying about we're gonna do this and we're gonna do that, there is a God who ultimately determines what you will do, what you will not do.
Nie ma nikogo większego niż Bóg. Ludzie mówią, zrobię to i zrobię tamto, ale to Bóg ostatecznie zadecyduje, co będziesz robić, a czego nie będziesz.
He allows disobedience and rebellion, but only at a price.
On pozwala na nieposłuszeństwo i bunt, ale jest cena do zapłacenia.
Sin does not come cheaply. Rebellion toward God is not cheap.
Grzech nas drogo kosztuje.
Now listen to people talk about what they're gonna do and this and all the things that are happening, and they want freedom to do this and that and the other with no, listen, with no sense of responsibility to the sovereign God of the universe.
Bunt przeciwko Bogu nie jest tani. Ludzie mówią o tym, co zrobią, o wszystkim, co się dzieje. Chcą wolności, żeby robić to i tamto, bez żadnego poczucia odpowiedzialności wobec wszechmocnego Boga Wszechświata. Wszyscy jesteśmy przed Nim odpowiedzialni, czy nam się to podoba, czy nie.
We are all responsible to him whether we like it or not. And then, of course, there's God's desired will.
Jest też Boża wola,
Those things that he desires for us, his desired will for us, well, let's begin with salvation.
której dla nas pragnie. Te rzeczy, których dla nas pragnie, na przykład zbawienie.
God desires that we are saved.
Bóg chce, żebyśmy byli zbawieni, żebyśmy się ochrzcili, postępowali zgodnie z Jego wolą, żebyśmy się nauczyli modlić i postępować zgodnie z Pismem.
He desires that we be baptized. He desires that we walk after his will. He desires that we learn to pray and learn to follow his teachings of Scripture. Uh, it's his will that we learn to obey him early in life.
Jego wolą jest, żebyśmy się nauczyli Go słuchać wcześnie w życiu, słuchać Go, iść za Nim i uznać, że On jest doskonałym przewodnikiem w życiu.
It's his will that we learn to listen to him, follow him, and acknowledge that he is the ultimate guide in life. So in order for me to be obedient, I, I need to know what his will is.
Więc, żebym był posłuszny, muszę poznać Jego wolę.
How am I gonna know what his will is?
Skąd mam wiedzieć, co jest Jego wolą? Skąd mam się tego dowiedzieć?
Where am I gonna find out? You listen to the true Word of God, and you read the Word of God, and you believe the Word of God.
Słuchaj Bożego Słowa, czytaj Boże Słowo i wierz w nie. Jeśli chcesz poznać Bożą prawdę, jeśli chcesz wiedzieć, jak żyć w posłuszeństwie,
If you want the truth of God, if you want to know how to live out your life, in order to be obedient, you got to know the Word of God.
musisz znać Słowo Boże.
So don't raise your hand naturally when I say that.
Jeśli go nie znasz, nie musisz podnosić ręki.
I'm trying to cover for you. <laughs> How many times this past week did you pick up the Bible
Ile razy w ubiegłym tygodniu otworzyłeś Biblię i przeczytałeś werset?
and read a verse?
Masz siedem dni w tygodniu.
You have seven days in a week.
twenty-four hours a day.
dwadzieścia cztery godziny na dobę.
You have many things on your schedule that you have to do.
Masz w grafiku wiele rzeczy, które musisz zrobić i wiele rzeczy, których nie musisz, ale chcesz robić.
Many things that you don't have to do that you want to do. You don't work all the time.
Nie pracujesz cały czas, masz czas wolny.
You have free time. How much of that free time did you spend asking God, Lord, what about this?
Ile z tego wolnego czasu poświęcasz na pytanie: Panie, co z tym?
Should, should, should we buy that house?
Powinniśmy kupić ten dom, powinniśmy kupić ten samochód, powinienem pozwolić mojemu synowi iść w tym miejscu na studia?
Should we buy that automobile? Should I allow my son to go to college here? Should I allow my daughter to go out with this guy?
Czy powinienem pozwolić mojej córce chodzić z tym chłopakiem?
Should I allow my son to be a part of that club?
Kiedy po raz ostatni pytałeś tego, który zna odpowiedzi na wszystkie twoje pytania, jaka jest jego wola, czy on chce?
In other words, when is the last time you asked the one who knows the answer to everything about his will? What does he want? Would you not agree that God will always want what's best for you?
Czy zgodzisz się, że Bóg zawsze chce tego, co dla ciebie najlepsze?
How many of you believe that? Say amen. He'll always want what's best for you.
Kto w to wierzy?
You really believe that?
On zawsze chce tego, co dla ciebie najlepsze.
Then why don't you ask him? Why do you make so many decisions without asking him?
Jeśli naprawdę w to wierzysz, dlaczego go nie pytasz?
Watch this. He has a will, a purpose, a plan.
Dlaczego podejmujesz tak wiele decyzji, nie pytając go? On ma wolę, cel i plan.
He knows what's best for us in every single circumstance of life, and he invites us to ask him.
On wie, co jest dla nas najlepsze w każdych okolicznościach życia i zaprasza nas, żebyśmy go spytali.
Ask and it shall be given you. Seek and you shall find. Knock and it shall be opened to you.
Proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam.
God is willing to show us his will. This is the confidence that we have in him, that if we ask anything according to his will, he's gonna hear us.
Bóg chce nam pokazać swoją wolę. Taka zaś jest ufność, jaką mamy do Niego, iż jeżeli prosimy o coś według Jego woli, wysłuchuje nas.
And if we know that he hears us, we know that we have the petition that we desire of him. Then why not get in the Word of God and find out, Lord, what would you have me to do in this particular situation?
A jeżeli wiemy, że nas wysłuchuje, o co prosimy, wiemy też, że otrzymaliśmy już od Niego to, o co prosiliśmy.
What, what does obedience require of me?
Czego wymaga ode mnie posłuszeństwo?
Is, does this fit the will of God or does it not?
Czy to jest wolą Bożą, czy nie?
And the reason people are in such deep debt is because they spend without asking the will of God.
Ludzie mają takie straszne długi, bo wydają, nie pytając o Bożą wolę. To jest poważny problem w tym kraju.
Listen, this is a major issue in this country. Indebtedness is a major, major issue.
Zadłużenie jest poważnym problemem.
And you say, well, what's that got to do with the Bible?
Ale co to ma wspólnego z Biblią, spytasz.
Well, just start reading, you'll find out. God has a lot to say about money and not, and not being in debt.
Zaczniesz czytać, a się dowiesz. Bóg ma wiele do powiedzenia o pieniądzach i o niezadłużaniu się.
And so when you think about one sin leading to another, God has a will for us.
Jeden grzech prowadzi do drugiego. Bóg ma dla nas wolę.
His will is always best for you.
Jego wola jest zawsze najlepsza dla ciebie.
It's always best for you.
Zawsze najlepsza dla ciebie.
His, his yes is best.
Jego tak jest najlepsze, jego nie jest najlepsze, ponieważ On chce tego, co najlepsze.
His no is best, because he wants what's best for us. And so when we think about the will of God, the will of God is God's best plan for us.
Wola Boża to najlepszy Boży plan dla nas.
Now you say, well, I, my life is sort of mixed up and I don't know where to turn next, so let me give you one other division of the will of God, and that's his, um, his personal will for your life.
Może powiesz, moje życie jest poplątane i nie wiem, jaki teraz zrobić krok. Podam ci więc kolejny rodzaj woli Bożej. To jego osobista wola dla twojego życia.
And we can divide that into three categories.
Możemy ją podzielić na trzy kategorie.
And first of all, that's his intentional will.
Po pierwsze, to jego zamiary.
That is, what did God have in mind for you? I don't know who your parents were, how they raised you, but what did God have in mind for you?
Co Bóg dla ciebie przygotował? Nie wiem, kim byli twoi rodzice, jak cię wychowali, ale co Bóg dla ciebie zaplanował?
Think about that for a moment. His intentional will. What did he have in mind before you ever born? What did he even have in mind about your education?
Pomyśl o tym przez chwilę. Jego zamiary. Co Bóg o tobie myślał, zanim się jeszcze urodziłeś?
What did he have in mind, for example, about the, sp- the spiritual gifts?
Jaką zaplanował edukację?
When you trusted Jesus Christ as your Savior, you were, listen, You were gifted with the ability, talents, and skills to do whatever God wants you to do.
Jakie chciał ci dać dary duchowe? Kiedy przyjąłeś Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela, otrzymałeś dary, zdolności i talenty potrzebne do wykonania tego, co Bóg dla ciebie zaplanował.
And when you think back early in your life, you were thinking about, well, when I grow up, I'm gonna be this, and I'm gonna be that, and so forth.
Kiedy byłeś mały, myślałeś sobie, kiedy dorosnę, będę tym albo tamtym.
Did you ever ask God what he wanted you to do?
Czy zapytałeś kiedykolwiek Boga, co On chce, żebyś robił?
You say, well, how do you know what God wants you to do? And if you're sitting here and you don't know the will of God for your life, maybe you never ask him.
Spytasz, skąd masz wiedzieć, co Bóg chce, żebyś robił?
Maybe think about this.
Jeśli tu siedzisz i nie znasz woli Bożej dla twojego życia, może Go nigdy nie zapytałeś.
Did you ever get on your knees and say, God, I don't want to waste my life. I want my life to count.
Czy kiedykolwiek padłeś na kolana mówiąc, Boże, nie chcę zmarnować swojego życia, chcę, żeby moje życie miało znaczenie, a jeśli masz mi odpowiedzieć, muszę się modlić we właściwy sposób, więc co chcesz, żebym zrobił?
And if I want my life to count, I, I've got, and if you're gonna help me answer my prayer, I gotta pray the right thing. So what is it you want me to do? Very, very few young people today will talk to you about the will of God for their life because they never gave it any thought.
Niewielu młodych ludzi będzie dzisiaj mówić do ciebie o woli Bożej dla ich życia, bo nigdy się nie zastanawiali nad tym, że wszechmocny Bóg, władca wszechświata, ma plan dla ich życia.
That God has, this God who is sovereign over the universe has a plan for your life. Did you, as a parent, ever sit down with your son or your daughter and say, well, let's talk about one of the most important things in your life?
Czy ty jako rodzic usiadłeś kiedyś ze swoim synem czy córką i powiedziałeś, porozmawiajmy o jednej z najważniejszych rzeczy w życiu.
Well, what is that? They may be thinking about their education. No.
O czym? Może pomyślą, że o edukacji.
What's the most important thing in your life? The will of God.
Jaka jest najważniejsza rzecz w życiu?
And I tell you, this is the truth.
Wola Boża. Powiem ci, że to jest prawda.
Not maybe the truth.
Nie być może, ale prawda.
Every night I was at home with my family, from the time my children were born, I prayed over their bedside with them.
Każdego wieczoru, kiedy byłem w domu z rodziną, odkąd urodziły się moje dzieci, modliłem się z nimi przy ich łóżeczkach.
They had, they had no idea what I was talking about.
Nie miały pojęcia, o czym mówię.
That God would show them His will for their life very early.
Żeby Bóg bardzo wcześnie im pokazał swoją wolę dla ich życia. Zbyt długo czekamy, żeby zrobić najważniejszą rzecz.
Watch this. We wait too late to do the most important thing. The most important thing they'll ever learn was the will of God.
Najważniejszą rzecz, której się kiedykolwiek dowiedzą, jaka jest wola Boża.
So the will of God relates to every single area of our life.
Wola Boża odnosi się do każdej dziedziny twojego życia.
And so when you think about it for yourself, in your vocation, for example, if you go look for a job, do you just look for a job or you just say, Lord, what do you want me to do?
Kiedy o tym myślisz, na przykład o twoim powołaniu, jeśli szukasz pracy, czy tylko szukasz pracy, czy mówisz, Panie, co chcesz, żebym robił?
Now think about this for just a moment.
Pomyśl o tym przez chwilę. Po pierwsze powinieneś pytać Boga, gdzie chcesz, żebym pracował?
The right person to ask, first of all, is God. Where do you want me to work? What do you want me to make?
Co mam robić?
How do you, how do you want me to invest my life?
Jak chcesz, żebym inwestował w swoje życie?
Think about this. As, as the days go by, your time and my time is ticking away.
Dni mijają i twój i mój zegar tyka.
You don't think it is?
Nie wierzysz?
Well, you get my age, you realize it's ticking away.
Kiedy będziesz w moim wieku, zdasz sobie sprawę, że tyka.
You don't stop.
Nie zatrzymuj się, nie rezygnuj, nie martw się, nie bój się.
You don't quit. You don't worry. You don't fret. You trust God. You want to make every day count. But do you realize that God has a plan?
Ufaj Bogu i każdy dzień będzie miał znaczenie.
That He has an answer for all these questions that you have?
Ale czy zdajesz sobie sprawę, że Bóg ma odpowiedzi na wszystkie twoje pytania, ale my często po prostu podejmujemy decyzję,
And so oftentimes questions that we should bring before Almighty God, and we just make the decision. Watch this carefully.
ponieważ podejmujemy decyzję w oparciu o ludzką wiedzę, która jest ograniczona, i o ludzkie emocje, które często wyprowadzają nas w pole.
Because we make decisions based on human knowledge, limited human knowledge, and on emotions that oftentimes are way out in left field, and oftentimes to please somebody else.
Często też chcemy się komuś przypodobać.
The only person I am obligated to please, according to the Word of God, is Almighty God.
Jedyną osobą, której mam obowiązek się przypodobać według Słowa Bożego, jest Wszechmocny Bóg.
I'm obligated to please Him, want to please Him.
Jestem zobowiązany się Mu przypodobać.
Smart thing to do, the wise thing to do is to please God.
Chcę tego.
Because, watch this.
Mądrą rzeczą jest podobanie się Bogu.
If you know him, you know this.
Jeśli Go znasz, wiesz, że On chce tego, co dla ciebie najlepsze.
He only wants what's best for you.
Amen.
Amen? But you see, many parents can't say that.
Ale wielu rodziców nie może tego powiedzieć. Oni chcą tego, co wygląda najlepiej dla ich przyjaciół i sąsiadów, żeby ich dzieci jeździły tym, ubierały tamto.
They want what looks the best to their friends and neighbors, but their children are driving this or wearing that.
Niszczymy nasze dzieci.
We ruin them.
Wola Boża to jedna z najważniejszych rzeczy w życiu.
The will of God is one of the most important things in your life.
Ale o co powinienem pytać Boga?
But you say, well, what should I ask God about? Everything.
O wszystko.
In other words, what, what is it that's so unimportant I don't have to talk to God about?
Innymi słowy, co jest na tyle nieważne, że nie muszę o tym rozmawiać z Bogiem?
So what does he say?
Co On mówi?
He has a will for our life, and this will, we have an intent, his intentional will for our life, his circumstantial will for our life, which is what?
On ma wolę dla naszego życia. Ma wobec nas zamiary. Ma też wolę zależną od okoliczności.
His circumstantial will is this.
Co to takiego? Narozrabiałem tutaj, ale wyprostowałem życie z Bogiem, poddałem Mu swoje życie i zaczynam od nowa.
So I messed up here, but I get my life straightened out with God and surrender my life to him, and we, we, we get a new start.
Dlaczego Bóg ma wolę zależną od okoliczności?
Because, why is there a circumstantial will? Because God knows us. And he knows we'll fail.
Bo nas zna i wie, że zawodzimy.
We, he, he knows we'll make wrong decisions at times.
On wie, że czasami będziemy podejmować złe decyzje, że jesteśmy ludźmi.
He knows we're human, as we say. And so that's his circumstantial will.
Czy nas odrzuca?
Does he cast us out?
Nie.
No. And we live in our circumstantial will with less, oftentimes, accomplishing less, being less satisfied, less happy, less peaceful, less, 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 because we don't stop to ask him first.
Wypełniamy tę wolę zależną od okoliczności i osiągamy mniej. Jesteśmy mniej usatysfakcjonowani, mniej szczęśliwi, mniej, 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 ponieważ na początku nie zatrzymaliśmy się, żeby go zapytać.
Now, when we stop to ask him, he's willing to correct it.
Kiedy się zatrzymamy i go spytamy, on chce nas skorygować.
Some things he'll correct, some things he won't correct because of the circumstances.
Pewne rzeczy skoryguje, a innych nie, z powodu okoliczności.
And so his circumstantial will is, here I am, here's the mess I've made, this is how far I've come.
Wola zależna od okoliczności polega na tym. Oto jestem, to bałagan, którego narobiłem, jak daleko zaszedłem.
Now, Lord, what do you want to do at this point?
Panie, co chcesz, żebym teraz zrobił?
And listen, there's God's immediate will.
Jest też natychmiastowa Boża wola.
That is, what does he want you to do right now in your life? What's his will today in your life?
Czyli co On chce, żebyś zrobił w tym momencie swojego życia?
You can't change yesterday, but you can certainly make a difference for tomorrow, because tomorrow is a privilege, is an opportunity, and God is with you.
Nie możesz zmienić dnia wczorajszego, ale możesz zmienić jutro, bo jutro to przywilej, to szansa.
His immediate will.
A Bóg jest z tobą.
What's his immediate will for what he wants you to do today?
Jego natychmiastowa wola. Co jest Jego natychmiastową wolą?
For example, let's turn to uh, James for a moment, and let's look at this passage um, in the, in the fourth chapter.
Co chce, żebyś zrobił dzisiaj? Otwórzmy na chwilę list Jakuba. Przeczytajmy czwarty rozdział, werset trzynasty.
Look at this thirteenth verse. Come now, you who say, today or tomorrow we will go to such and such a city and spend the year there and engage in business and make a profit.
A teraz wy, którzy mówicie dziś albo jutro, pójdziemy do tego lub owego miasta, zatrzymamy się tam przez jeden rok i będziemy handlowali i ciągnęli zyski.
Doesn't that sound like people today? Here's what I'm gonna do. I'm gonna make it big.
Czy to nie przypomina współczesnych ludzi?
Yet you do not know what your life will be like tomorrow.
Zrobię to i to, to będzie wielkie.
You are just like a vapor
Wy, którzy nie wiecie, co jutro będzie, bo czymże jest życie wasze?
that appears for a little while and then vanishes away.
Parą jesteście, która ukazuje się na krótko, a potem znika.
Instead, now, you ought to say, if the Lord wills, We will live and also do this or that.
Zamiast tego Winniście mówić, jeżeli Pan zechce, będziemy żyli i zrobimy to lub owo.
But as it is, you boast in your arrogance.
Wy natomiast chełpicie się przechwałkami swoimi, wszelka tego rodzaju chełpliwość jest zła.
All such boasting is evil. Therefore, the one who knows the right thing to do and does not do it, to himself it is a sin.
Kto więc umie dobrze czynić, a nie czyni, dopuszcza się grzechu.
So as you look at your life, ask yourself the question, what about how you spend your time?
Spójrz na swoje życie i zadaj sobie pytanie, jak spędzasz czas?
What about how you spend your money?
Jak wydajesz pieniądze?
How, how about who your friends are, relationships, the things that you buy, your testimony?
Kim są twoi przyjaciele? Relacje, rzeczy, które kupujesz, twoje świadectwo.
You say, well, God isn't interested in little things. Like what?
Bóg nie jest zainteresowany małymi rzeczami, powiesz, jakimi?
God is personally interested in what you think, what you say, what you do, how you look, how you operate.
Bóg jest osobiście zainteresowany tym, co myślisz,
And so you're not living in a vacuum.
co chcesz powiedzieć, jak wyglądasz, jak postępujesz.
You're living in a world inhabited in your spirit by the living God, who has equipped you and will equip you to do his will every day, all day, if you're willing to surrender your life to him and yield to him.
Nie żyjesz w próżni, żyjesz w świecie, w twoim duchu mieszka Bóg, który cię wyposażył, żebyś każdego dnia wypełniał Jego wolę, jeśli tylko poddasz Mu swoje życie.
What your potential is at this point in your life, only God knows.
Tylko Bóg wie, jaki masz potencjał w tym momencie swojego życia, ale prawdopodobnie jest dużo większy niż myślisz.
But it's probably a whole lot larger than you think it is. You say, well, I've made so many mistakes.
Powiesz, popełniłem tak wiele błędów, a kto nie popełnił?
Who hasn't made mistakes? Different kinds of mistakes.
Inne niż ty.
And this mistake may be tragic to somebody, and this person's mistake may be lots more tragic than this one.
Ten błąd może być dla kogoś tragiczny, a błąd innej osoby może być dużo gorszy.
That's not the issue.
Nie o to chodzi.
The issue is God. In this direction, it's, it's you and me, God.
Chodzi o Boga, o ten kierunek.
Whatever in my life is missing, what is it, Lord?
Ty i ja, Boże.
Wherever I've blown it, show me where it is.
Czego brakuje w moim życiu, Panie?
Whatever I need to confess and repent of.
Pokaż mi, gdzie nawaliłem. Cokolwiek, co muszę wyznać i pokutować, cokolwiek muszę Ci poddać, czego do tej pory nie zrobiłem.
Whatever I need to surrender to you, I've never surrendered. God, I want your best in my life. Ask yourself this. When you turn around and look back over your life from the time you were maybe a little before you were a teenager or thereabouts, look back over your life, what would you change?
Boże, chcę tego, co masz najlepszego. Zadaj sobie pytanie, spójrz wstecz na swoje życie na okres od dzieciństwa do nastolatka. Co byś zmienił?
We'd probably all change something, right?
Prawdopodobnie wszyscy byśmy coś zmienili, prawda?
We'd all change something. Look back over your life.
Wszyscy byśmy coś zmienili.
What would you change?
Spójrz wstecz na swoje życie. Co byś zmienił?
Second question is this.
Drugie pytanie brzmi, dlaczego doszedłeś tak daleko,
Why did you come this far thinking that somehow you can make it without God?
sądząc, że jakoś ci się uda bez Boga?
And think about this.
Kiedy przyjąłeś Jezusa Chrystusa jako Zbawiciela i zostałeś ochrzczony
Whenever you did trust your life to the Lord Jesus Christ as your Savior, you were baptized and joined the church, did you surrender your life to the Lord then?
i dołączyłeś do Kościoła, czy poddałeś wtedy Panu swoje życie?
When I think about this, it overwhelms me that holy God, who is the sovereign of the whole universe, loves me enough to show me his will and to show anyone his will if they ask.
Kiedy o tym myślę, to mnie przytłacza święty Bóg, który jest władcą całego wszechświata. Kocha mnie na tyle, żeby pokazać mi swoją wolę i pokazać ją każdemu, kto zechce zapytać.
Are you willing to trust God Where you are, with who you are, and your mistakes here and your successes there.
Jesteś gotowy zaufać Bogu tam, gdzie jesteś, kim jesteś, ze swoimi błędami i sukcesami, z tym, co dobre i co złe w twoim życiu?
The things that are good in your life, the things that are not. Are you willing to say to him, Lord,
Czy jesteś gotów Mu powiedzieć:
you know all about me.
Panie, wiesz o mnie wszystko, wiesz, że nawaliłem.
You know how I really messed it up. I'm asking you to forgive me of my sins, and I know I don't have years and years and years to make it up, but Lord, would, would, would you help me to spend the rest of my life the way your circumstantial will, circumstances being what they are, would you help me to live my life the way you want me, the rest of my life the way you want me to live it?
Proszę, żebyś wybaczył mi moje grzechy. Wiem, że nie mam wielu lat, żeby to naprawić. Ale Panie, czy pozwolisz mi spędzić resztę mojego życia w Twojej woli zależnej od okoliczności? Czy pomożesz mi przeżyć resztę mojego życia tak, jak Ty tego chcesz?
Would you tell him that?
Powiesz mu to? Nie daj się złapać diabłu w pułapkę.
Don't be trapped by the devil. Who's, watch this, the devil says, too late.
On mówi, jest już za późno.
Too late.
Zignoruj to kazanie, jest za późno.
Just ignore this sermon. It's too late. It's not too late as long as you're breathing to get right with God.
Dopóki oddychasz, nie jest za późno, żeby pojednać się z Bogiem. Może straciłeś już różne szanse, ale możesz mieć więcej szans, niż sobie zdajesz sprawę.
And your opportunities may be gone, but there may be more opportunities than you realize. There may be ways that God can use you you never even thought about it, and the reason you didn't think about it, you didn't ask him about it.
Bóg cię może użyć w sposób, o jakim nigdy nie myślałeś. A nie myślałeś, bo nigdy go o to nie pytałeś.
I'm saying to you, don't give up. You ask God to show you, Lord, circumstances being what they are, I'm wasting this part.
Mówię ci, nie poddawaj się. Poproś Boga, żeby ci pokazał.
Your circumstances are here, but God, you'll forgive me.
Panie, okoliczności są jakie są, zmarnowałem tę część, ale Boże, Ty mi wybaczysz.
You promise to. So, Lord, what's the next step in my life?
Obiecałeś to.
My life is as what it is.
Panie, jaki jest więc kolejny krok w moim życiu?
What's the next step, God?
Moje życie jest, jakie jest.
Would you be willing to say to him today, Lord, the next step in my life, I'm gonna take it.
Jaki jest następny krok, Boże?
Whatever you tell me to do, God, I'm gonna do it.
Czy chcesz mu dzisiaj powiedzieć, Panie, zrobię teraz kolejny krok?
Would you be willing to tell him that today? Do you trust him enough to, to tell him that whatever he requires of you next, you're gonna do it?
Cokolwiek każesz mi zrobić, Boże, zrobię to. Czy zechcesz mu to dzisiaj powiedzieć? Czy ufasz mu na tyle, żeby powiedzieć, że zrobisz cokolwiek powie?
Do you trust him enough to do it?
Czy mu na tyle ufasz, żeby to zrobić?
Or do you sit here and listen to this and think, yeah, but you don't know my circumstances.
Czy może siedzisz tu i myślisz tak, ale ty nie znasz mojej sytuacji.
We, nobody knows everybody's circumstances. I'm just asking, are you willing to trust God?
Nikt nie zna sytuacji wszystkich ludzi. Ja tylko pytam, czy jesteś gotów zaufać Bogu.
All of us need to trust him, whatever's going on in life. You have the privilege. You have the privilege to talk to a holy God who has all power and all love and all authority, who'll take you where you are and do something in your life you probably never imagined.
Wszyscy potrzebujemy Mu zaufać, cokolwiek dzieje się w życiu. Masz przywilej rozmawiania z Duchem Świętym, który ma wszelką moc i miłość i władzę, który weźmie cię z miejsca, w którym jesteś i zrobi w twoim życiu coś, czego sobie nigdy nie wyobrażałeś.
But are you even willing to give him yourself just to see what he'll do? What will God do in your life if you fully surrender your life to him?
Ale czy jesteś gotowy poddać się Mu, żeby zobaczyć, co zrobi?
I think you'll be surprised, pleasantly surprised.
Co Bóg zrobi w twoim życiu, jeśli się Mu w pełni poddasz?
Do you have the courage to say, God,
Myślę, że będziesz mile zaskoczony.
I believe you have a will for my life.
Czy masz odwagę powiedzieć: Boże, wierzę, że masz wolę dla mojego życia.
I know you're not pleased with the way I've been living it out, but today I'm asking you to forgive me.
Wiem, że nie podobało Ci się, jak żyłem do tej pory, ale proszę Cię dzisiaj, żebyś mi wybaczył.
I could blame some folks, God, but I'm not gonna blame anybody. I'm asking you to forgive me. And starting today, when I walk out the doors of this church, I'm walking out, surrendered to your perfect will, whatever that is.
Mógłbym obwiniać innych, ale nie będę obwiniać nikogo. Proszę Cię, żebyś mi wybaczył i począwszy od dzisiaj, kiedy wyjdę za drzwi tego kościoła, poddam się Twojej doskonałej woli, jakakolwiek by ona nie była.
I'm gonna do whatever you say, and I'm gonna believe, God, that because you're an awesome God of love and kindness and goodness and reconstruction, you'll take me and you'll do what's best in my life from this point on.
Zrobię cokolwiek powiesz i będę wierzył, Boże, że ponieważ jesteś wspaniałym Bogiem miłości i dobroci, weźmiesz mnie i od dzisiaj będziesz robił to, co dla mnie najlepsze.
Wow. What an awesome difference God can make in your life
Bóg może dokonać niesamowitej zmiany w Twoim życiu, jeśli jesteś chętny się poddać.
if you're willing. And Father, how grateful we are that you are a forgiving God.
Ojcze, jesteśmy wdzięczni, że wybaczasz, oczyszczasz i odbudowujesz. Za to, jak wspaniale działasz w naszym życiu.
Cleansing, reconstruction, all the good ways that you work in our life.
Modlę się, żeby to kazanie głęboko przekonało i zainspirowało każdą słuchającą osobę.
And I pray that every person who hears this message will be deeply convicted,
Dla niektórych to będzie bardzo bolesne, ale są na tyle szczerzy, żeby poddać się Tobie i zobaczyć, jak będziesz działał przez resztę ich życia.
deeply inspired. For some, it'll be deeply painful, but honest enough to surrender themselves to you and see what you'll do for the rest of their life.
O Boże, o to się modlę przez resztę ich życia, co Bóg będzie robił przez resztę ich życia. Ojcze, jesteś pełen niespodzianek.
Oh, God, that's my prayer for the rest of their life.
Wiemy, że tak jest.
What will God do for the rest of my life?
Pełen cudownych niespodzianek.
And Father, you're just full of surprises.
Może myślimy, że nie jesteśmy godni,
We know that's true. Full of wonderful surprises.
albo że nikogo nie obchodzimy, ale wiemy, że to nie jest Twoja postawa.
Maybe we don't think we're worth it or nobody cares, but we know that's not your attitude.
Ty tylko czekasz, kiedy powiemy tak: Panie,
You're just waiting for us to say, yes, Lord, for you to start your reconstruction in our life that'll change us forever.
żeby zacząć swoją odbudowę w naszym życiu, która nas zmieni na zawsze. I o to się modlę dzisiaj w imieniu Jezusa.
And that is my prayer today in Jesus' name. Amen.
Amen. Jeżeli podobało Ci się to nauczanie, dowiedz się więcej na intouch kropka org. InTouch. Prowadzenie ludzi na całym świecie do pogłębiającej się relacji z Jezusem Chrystusem i wzmacnianie lokalnych wspólnot. Ten program jest sponsorowany przez służbę InTouch i jest możliwy dzięki łasce Bożej i Waszym modlitwom oraz podarunkom.